Co dzisiaj pokażemy? Pokażemy mały wstęp o tym, kim jesteśmy. Nasza firma, wizja i co nas motywuje, jak wprowadzaliśmy B I M i jakie przypadki na podstawie dwóch projektów. Jest ich bardzo dużo, wybraliśmy tylko dwa, bo tak to byśmy musieli chyba cały dzień rozmawiać o nich. Krótko o mnie. Nie wiem, jak to się stało, ale ci architekci to mają jakąś presję, żeby w infrastrukturę iść albo coś takiego. Też jestem z wykształcenia architektem. Kończyłem studia na uniwersytecie w Dreźnie. Później na początkach zawodu brakowało mi tego czegoś i, i znalazłem to coś. Teraz nazywamy to B I M-em. Wtedy jeszcze nie wiedziałem, co to jest. I, i ta pasja do tego czegoś doprowadziła mnie do firmy P D E, Integrale Planu, firmy córki spółki P O R. Tak samo jak mój kolega Oliver Phillips, on akurat kończył uczelnię, która bardzo jest sfokusowana na cyfryzację budownictwa, taka powiedzmy w Niemczech taka mekka cyfryzacji, tam gdzie wszystko u nich powstało. I to samo coś sprowadziło go do tej samej firmy. Zaczęliśmy mniej więcej, no on dwa miesiące przede mną. Kim jesteśmy? Firma P O R jest to austriacka firma ze stupięćdziesięcioletnim doświadczeniem w budownictwie. Głównym celem, głównym jest budowanie. I na tym, na tym się przeważnie skupiamy. Wszystkie liczby, nie, nie pamiętam tych liczb, bo to zawsze można sobie ładnie wyczytać, ale wiem, że jest nas około dwudziestu tysięcy i też jest to częścią, na której się skupiamy, czyli ludzie. Pracujemy na rynku, na którym, który znamy, który bardzo dobrze znamy, w większości niemieckojęzyczny, ale tak wygląda też ekspansja na Europę. Na czym, na czym opieramy? Jaka jest strategia naszej firmy? Cztery, cztery główne filary, czyli ludzie i inwestor, Lean, te metodologie, tak jak we wcześniejszych prezentacjach, też były zawarte, i ekologia. Wszystko, wszystko to sprowadza nas do Naszej wizji. Tu jeszcze przekrój przez, przez projekty, które robimy, tak? Jest całe spektrum od, od budowy kubaturowej poprzez drogi, mosty, tunele i specjalne budowle, ale o nich powiem na końcu na przykładzie. Strategia, którą obraliśmy, żeby wprowadzić metodykę B I M. Bardzo ważna rzecz, żeby wszystkie, wszystkie sfery firmy współpracowały. Tak, tak jak na folii widzimy, wizja. Zarząd firmy przyjął wizję wprowadzenia czegoś. Strategia wprowadzenia została przejęta przez strefę managementu, a implementacja przez poszczególne wydziały. I tylko, tylko w takiej konstelacji było możliwe przeprowadzenie takiej operacji w tak ogromnej firmie. Ponieważ jeżeli któryś, któryś z tych wydziałów nie będzie współgrał, będzie to bardzo, bardzo ciężkie. Przyjęliśmy nasze plany długoterminowe, czyli budowa bez papieru, automatyzacja, sensoryka w obiektach, później cele pośrednie do uzyskania, pilotażowe projekty, opracowanie standardów i bardzo ważna rzecz, rozwój pracowników. Jest to podstawa, żeby pracownicy zrozumieli, z czym mamy do czynienia. No i na końcu krótkoterminowe cele, czyli jak, jak to wdrażamy. Trzeba popatrzeć na status quo, co się, co w firmie się działo, jakie przepływy informacji, jakie zadania, programy. Wynikiem naszych obserwacji było to, że mamy całą gamę różnych programów i liniowy przebieg decyzji. Przekazywanie informacji z działu do działu. Jest wiadome, że przy każdym przekazywaniu informacji powstaje luka. Gdzieś, gdzieś tracimy te informacje, są jakieś niedomówienia. Więc skoncentrowaliśmy się na tym, żeby Te wszystkie działy ze sobą zaczęły rozmawiać. Rozmawiać o tym, jak, jak przekazują sobie, jak przekazują sobie te informacje, jak, jak je wymieniamy. Zaczęliśmy od, te, od działu projektowania, żeby zbudować jakąś bazę, czyli nasz B I M jeden zero. W jednostkach projektowych, standardy, pierwszy model. Zbudowaliśmy na tym B I M dwa zero u nas, czyli przekazanie tego, co już wcześniej wyprodukowaliśmy, do kosztyrysowania, do przygotowania budowy i już stąd następny krok do trójeczki, czyli jak to wszystko oddać na budowę. Mieliśmy bardzo ułatwioną współpracę, dlatego że mamy wszystko w jednym domu. Jednostka B I M, która funkcjonuje z centralą we Wiedniu. Ile nas jest? Jest nas czterdzieści pięć osób, które się zajmują tylko B I M-em, ale my się zajmujemy organizacją tego, udostępnianiem i łączeniem ludzi. Oczywiście wszystkie jednostki terenowe mają swoich pasjonatów, odpowiedników, którzy gdzieś tam, jak ta mała bakteria zaraża, zaraża naokoło. I jak to wszystko połączymy razem, zacznie to funkcjonować. Pierwszy projekt quasi-bimowski roz, rozpoczęliśmy w dwa tysiące jedenastym roku od, od zwykłego projektu, od zwykłego zamodelowania na potrzeby, żeby się dowiedzieć, jak, jak konstrukcja ma wyglądać, jak, jak to działa. I w miarę rozwoju dorzucaliśmy cegiełkę po cegiełce, przenosiliśmy wiedzę na większe projekty i z naszych doświadczeń wyciągnęliśmy najważniejsze use case'y, które zaczęliśmy opracowywać dokładnie i standaryzować. W międzyczasie spytamy się, czy tam... Aha. Czyli niestety nie podziałało, po angielsku nie będzie. E, Teraz przejdziemy do przykładów. Jak jeden przykład z, z budownictwa kubaturowego, akurat w Berlinie, niedaleko biura, w którym pracuję.
Jest to budynek biurowy, który zbudowaliśmy w metodzie Design and Build. Był to bardzo fajny przykład do opracowania całego, całego obiegu B I M. Dlatego, jak już jak wspominałem, mieliśmy wszystkie narzędzia pod jednym dachem. Projekt tworzyła, tworzył dział projektowy we Wiedniu, wykonawstwo P O R Niemcy. Jest to projekt wartości czterdziestu sześciu milionów euro. I tutaj, przy, i tutaj damy dwa przykła-, przykłady use case'ów, czyli planowanie, wizualizacja, dokumentacja budowy i zarządzanie budową. Muszę jeszcze wspomnieć, że w strukturach P O R też mieliśmy tego czasu jednostki, które się zajmowały, jednostki deweloperskie. Teraz zostały outsourcowane, ale takie mieliśmy. Skaczę trochę prezentacja. Tu wycinek z modelu. Zdjęcie istniejącego obiektu, a zaraz po nim wizualizacja. Był to wymóg, wymóg inwestora, żeby zarządzającego budynkiem, żeby wiedział wcześniej, jak, jak, z czym będzie miał do czynienia i przeanalizowania materiałów. Mogą Państwo sobie teraz zeskanować kod i trochę pospacerować po tym obiekcie. O, to teraz wszyscy mogą się pobawić, a w tym czasie ja przejdę do tajemnic, które w trakcie budowy się działy. Czyli augmented reality, rozszerzona rzeczywistość, dokumentacja budowy, koordynacja budowy na bazie modelu. A to ostatnie zdjęcie tak pięknie wygląda z drugiej strony rzeki. Jest już zbudowane, funkcjonuje. I tym przejdę do tego bardziej ciekawszego projektu, ponieważ sam już od mniej więcej pięciu lat e, pracuję w tym projekcie. Jest to projekt inżynieryjny, mianowicie przyspieszacz cząsteczek.
Nie wiem, czy wszystkim to coś mówi. Może CERN bardziej będzie przemawiał, co, co, co to za obiekt. A mianowicie jest to syn, albo inaczej powiem, my się zajmujemy tą częścią, która się nazywa synchrotron, akcelerator cykliczny. Za bardzo nie będę opowiadał, bo tutaj to by się przydało za, zaprosić kogoś z działu fizyki jądrowej, który by bardziej mógł opowiedzieć, co to za cudo. Ja się zajmuję, zajmę tą małą częścią, czyli budową. Tu parę danych, cały obiekt na stu pięćdziesięciu tysiącach metrów kwadratowych, dość pokaźna suma, a dla nas przypadła część tego, czyli część wybudowania tej największej pętli, to znaczy akceleratora. Mały wgląd do naszego miasteczka. To jest, wygląda jak małe miasto, dużo logistyki, z jedną wielką autostradą po środku i nawet jak możemy, jak zauważymy, nawet dźwigi jeżdżą po swoich torach. Pracuje tam dużo tych małych mróweczek, to może potem będzie widać, jakie to są wymiary pomiędzy tonami betonu, stali i dużą, dużą ilością rur. A teraz zajrzymy trochę głębiej, na czym bazowała ta budowa. Od razu powiem, że nie startowaliśmy do tego jako całościowy projekt B I M. Ja osobiście zacząłem przygodę z tą budową jako wsparcie przygotowania budowy. I co się później okazuje, te małe komóreczki i dostępne informacje schodzą się w całość i każdy ma jakiś tam mały wkład do tego. Tutaj mamy przykład projektu konstrukcji wsporczej i szalunków. Bez tego wykonanie tej budowy byłoby niemożliwe. Za dużo logistyki. Tutaj też bardzo ciekawe miejsce. Nie będę opowiadał, co to jest C B M, ale oczywiście też dołączyłem Q R code, żeby zobaczyć, co za interesujące urządzenie mieści się w tym dość prostym obiekcie. Jest to koniec właśnie tego B I M-u. Tam eksploduje to wszystko i tam to badają, a my zajmowaliśmy się zaprojektowaniem tego, gdzie ten B I M się skończy i gdzie złapać te wszystkie cząsteczki, bo one z tą ogromną energią gdzieś muszą zostać wyhamowane.
I ten obiekcik z tyłu to jest następny betonowy klocek z tonami stali. A wyglądało to mniej więcej tak, że tak jak Tetris musiały być wszystkie te płyty stalowe poukładane i żeby tego dokonać, trzeba to było jakoś pokazać. Dalsze prace to rozliczenie, rozliczenie budowy, policzenie tych ilości, ilości tego betonu, ilości stali, ilości szalunków, co przy tej wielkości obiektu bez pomocy narzędzi informatycznych było możliwe, ale z ogromnym nakładem czasu i pracy, więc wspomagaliśmy się programami Dynamo i koniec końców inwestor zgodził się na rozliczenie budowy na podstawie modelu, co też nie zawsze jest oczywistością, ponieważ wiadomo, są procedury, są wymagania, ale po przedstawieniu jakości modelu i sposobu obliczeń uzyskaliśmy tą zgodę i wymieniamy się modelem plus zapisanymi etapami, co zostało wykonane. Oczywiście przy tej, przy tej dokładności urządzeń też powstaje pytanie, jak dokładna musi być ta budowa. Z ciekawostek cała płyta fundamentowa tego obiektu jest monolitem. Nie ma tam przerw technologicznych, ponieważ występuje radi- dość duża radiacja i wszystkie obiekty są odizolowane, łącznie z rurami wentylacyjnymi. One nie wybiegają prosto z obiektu, tylko są specjalnie policzone przez pięć różnych zakrętów, żeby nic niechcianego nie uciekło z tego tunelu. Tutaj przykład chmury punktu i analizy zniekształceń powierzchni. Było to na jednym odcinku zrobione, później na całości, czyli całość tego tunelu została zeskanowana, zostały obliczone najbardziej optymalne ścieżki frezowania i, i nadmiar betonu został sfrezowany, żeby uzyskać odpowiednią płaszczyznę.
Na koniec powiem o koordynacji. Tutaj mamy taką dość ciekawą konstrukcję wsporczą, ponieważ ta masa rur, przez które później poprowadzone zostaną kable, musi być zamontowana i zabetonowana, czyli jest to coś, co można raz zrobić, poprawić się tego nie da. A wiadomo, plastikowa rura w betonie może się przemieścić, odkształcić, więc jedno to projekt tego, drugie to zlecony skan już na istniejącej budowie i na koniec wszystko złożone do kupy, skoordynowane, sprawdzone na kolizję i wydane do wykonania. Oczywiście wszystkie, cały ten model, wszystkie te elementy nie tylko są używane przez nas jako bimowców, my tylko to składamy. A oddolne inicjatywy, co jest bardzo zadziwiające u nas, wyszukują to i zaczynają samodzielnie na tym pracować, czyli używać modeli koordynacyjnych do przeprowadzania rozmów, analiz, wykonania i tak dalej. Takie coś mogłem zauważyć dopiero po wejściu jako z zewnątrz do tego projektu. Powiem tak, mamy duże, naprawdę duże spektrum projektów i, i szczerze nie chciałem powielać tego, bo wiadomo, te, ta tematyka się powiela. Bardziej chciałem się na tym skoncentrować jak. I to, że ludzie pracujący w firmie, pasjonaci tego, oni są najważniejsi, bo oni niosą, niosą tą wymianę bez, bez ludzi i bez chęci z wykonania tej pracy i zainwestowania jakiejś tam energii w to, nie uda się.
Myślę, że pytanie o tym, w czym była ta rozszerzona rzeczywistość, to może zostawmy chłopakom do nagrania.
Uwaga, zawiera lokowanie produktu. Program się nazywa Gamma A R. Osobiście znam założyciela tej firmy i rozwijaliśmy, no, pomagaliśmy rozwijać naszymi wskazówkami z budowy. Poznaliśmy się na spotkaniu Autodesku.
Powiedz o zespole bimowym, jak duży był na F E R, jak to wyglądało, ilu było koordynatorów, jakie były role w ogóle?
Nie było takiego zespołu.
Naprawdę, to z wielkim ubolewaniem F E R nie był projektem bimowskim, albo może nikt sobie nie zdawał sprawy, że on się sam do tego momentu rozwinął. Gdzieś w połowie dwa tysiące osiemnastego roku wprowadzono mnie do tego projektu, ponieważ, tak jak wspominałem, architekci mają jakieś ciągutki do infrastruktury i tak dalej, więc w związku z tym wprowadzono mnie do tego projektu jako w, z, ze strony wspomagania budowy, rozliczanie, właśnie konstrukcja, analiza tych danych, które tam wszystkie są i wyciągnięcie z tego czegoś. I po tym dopiero zauważyłem, że jest dużo osób, które nawet nie nazywając tego B I M, to robią. Dostaną model i oni wiedzą, oni naturalnie wiedzą, kierownicy budowy zaczynają wiedzieć, jak tego używać, bo oni potrzebują tego.